Julian Tuwim, Skakanka. Czyta Magdalena Klimek. Żeby kózka nie skakała, to by nóżki nie złamała. Prawda. Ale gdyby nie skakała, to by smutne życie miała. Prawda? Bo figlować bardzo miło, a bez tego to by było nudno. Chociaż teraz musi płakać, potem będzie znowu skakać. Trudno. Więc gdy cię dorośli straszą, że tak będzie jak z tą naszą kozą, najpierw grzecznie ich wysłuchaj, potem powiedz im do ucha prozą. A ja znam może dwadzieścia innych kózek, co od rana do wieczora skakały i zdrowe są, i wesołe, i nic im się nie stało, i dalej skaczą. Grunt, żeby się nie bać. Tak skakać, żeby nic się nie stało, bo inaczej co by za życie było, prawda? I skacz, ile ci się podoba. Niech dorośli zobaczą, jak się to robi.